Siema, tu Hikomikos, powiem wam, jak wbić 41 level w Pokemon GO. Robię challenge. Za każde 100 łapek w górę pod tym filmikiem kasuję jedną legendę na następnym odcinku. Taki challenge. Najpierw poznajcie Zoe, którą poznałem osobiście na GoFestie. Mieliśmy okazję porozmawiać chwilę. ZoëTwoDots to ona już wbiła 41 level w Pokemon GO i właśnie pokazała wszelkie wymagania, które są potrzebne do tego 41 poziomu. Spower-upuj legendarnego Pokemona 20 razy, wygraj 30 rajdów i złap 200 Pokemonów w ciągu jednego dnia. Dodatkowo zdobądź 5 złotych medali. To są oficjalne zadania na 41 level, czyli musimy je wszystkie wykonać, żeby odblokować 41 level, plus jeszcze punkty doświadczenia. W nagrodę dostaniemy takie okulary. Ona już tutaj odblokowała 5 złotych medali i jeszcze masę innych platynowych medali. Uuu, może spower-upować swojego Mewtwo za pomocą Candy XL. Dodatkowo jeszcze nie wie, jak będzie można podmieniać. I tu jest super śmieszny błąd, wyczaiła. Gratulacje za zdobycie medalu. I tak dalej, i tak dalej. No to nieźle. <laughs> Niantic dopracowaliście te systemy. 41 poziom. Tu wbiję po wykonaniu tych wyzwań i platynowe medale wszystkie. Wow, ale epicko to wygląda. Nie mogę się doczekać, kiedy to wejdzie w Europie, bo na razie trwają beta testy w Australii. Jej merch, można kupić fajne takie koszulki. Uuu, i za trady dostajemy Mega Candy. Nice. Także wbiła 41. Zoe, gratulacje, pozdrawiam cię serdecznie. Zoe nagrywa filmy o Pokemon Go po angielsku na swoim kanale i można tam zobaczyć jej gameplaye. Jest takie powiedzenie, kto rano wstaje, ten się gówno wyśpi. Ja się całkowicie z tym zgadzam. Zapłacono, bilecik kupiony, zapas Remote Raid Passów na dzisiejsze live'y o 23. Slowpoke na rajdzie. Nikt nie rajduje, Hikomikos rajduje. <laughs> Tak jak w poprzednim komentarzu. A ja jeszcze zrobię, słuchajcie, na Remote Raid Passie. O tak, kozacko. Spójrzcie na oczy tego Slowpoke'a w ogóle. X się pojawił na jego twarzy, co? <laughs> Dwa Rare Candy, oh yeah. Najważniejszy shiny check. Zwykły, to po co ja cię robiłem, kurde, już tyle raid passów wydałem na tego Pokemona. O nie, pineapple oszczędzamy na wyjazd do Francji, bo lecę łapać regionalne Pokemony. Więcej informacji na moich live streamach, ale i w tym odcinku też wam powiem więcej odnośnie wyjazdu i łapania regionalnych Klefki we Francji. No i Slowpoke złapany, to będzie historyczny moment. To jest historyczne ujęcie jeszcze, kiedy są medale złote w Pokemon GO. Powinienem nagrać odcinek o medalach.
Wow, to chyba pora wstawać.
W drogę. Idziemy po Slowpoke'a na Nearby'u, słuchajcie, bo nadal chcemy zdobyć go w wersji Shiny. Będzie polowanko ostre, dlatego odpalamy Incense'a i jedziemy z tym koksem. Także Incense odpalony, teraz będą nam się respiły poksy. W ogóle gdybyście się zastanawiali, skąd mam taką fajną czapeczkę ze Snorlaxem, to kupiłem ją w sklepie lootquest.pl. Tam można znaleźć fajne karty Pokemon i nie tylko, również gadżety. Mam taką saszetkę z Pikachu tak samo.
Spoko to wygląda. <laughs> Halo? W domu, a co? Na drugą? Co ty gadasz, serio? Okej, idę, pa. O nie. Najgorzej. Nie, no miałem... Kuźwa, no to znowu zmienił godziny, ja pierdzielę, no. Ja, jaki żal. No nic, w takim razie ten odcinek będzie krótki, bo muszę iść do pracy. Ja pierdzielę. Jeszcze jestem spóźniony pół godziny. O nie. Najgorzej. Tego się nie spodziewałem, zupełnie. To nic, wykorzystajmy te 8 minut jeszcze, jak tylko się da. Jeśli chcecie częściej odcinki z Pokemon GO, zostawcie 1000 łapek w górę pod tym filmikiem. A, i jeszcze jedno. Robię challenge. Za każde 100 łapek w górę pod tym filmikiem kasuję jedną legendę na następnym odcinku. Taki challenge. Za każde 100 łapek pod tym filmem w górę kasuję jedną legendę w następnym odcinku. O, zobaczcie, dwa slowpoki się zrespiły. Jeden. Dawaj, tego drugiego. Też zwykły. Ja mam taki, co chwilę mam taki zawał serca, bo jak się pojawia Pokemon na dziko, to on kurde jest przez sekundę taki jaśniejszy trochę, co nie? Ten Pokemon jest właśnie w wersji shiny taki jaśniejszy. Porajdujemy dopiero później wieczorem, bo teraz nie dam rady. Remont robią tej starej restauracji, co jest tam. Nie wiem, co tam powstanie za budynek, kurczę. Dużo miejsca mają na zagospodarowanie tak naprawdę. Kiedyś tu był stary bar. Nie wiem, co teraz zrobią. Wszystko w decyzjach nowego właściciela jest tak naprawdę. Ale ruch. Jak nigdy, kurde. Oho, słuchajcie, kluje się jajko. 2-kilometrowe. To zwolni się jedno miejsce przynajmniej. Zobaczmy, co z niego nam wydropi. Wooper. Jeszcze Woopera Shiny w Pokemon Go nie ma. A tu jest ta pani, którą dodałem jako Pokestopa. A tutaj niezłe rozbudowy robią. Dużo terenu. I kolejne jajko możemy wpakować. No to wpakujemy dwójkę. To niech nam się kluje. Kolejna sprawdzanka. Dobra. Och, kolejny Slowpoke. Kolejny zwykły. Strasznie dużo tych skamielin teraz. Podczas tego eventu. Tak jak wam mówiłem w poprzednich filmikach, jakie są zboostowane poksy. O nie, dostałem dziesiątkę jajko. Ale słuchajcie, zostawię sobie wykluwanie jajek na podróż po regionalne Pokemony. W tym filmie jeszcze wam powiem o kolejnym moim wyjeździe, słuchajcie. Bo postanowiłem, że w grudniu wyruszam na kolejną wyprawę po regionalne Pokemony. Tym razem do Francji. I postanowiłem, że będzie to Paryż, bo Klefki jest nowym regionalnym Pokemonem, jeśli chodzi o Pokemon Go. Ostatnio lecieliśmy do Grecji, do Aten. Starożytnego Pokemona Siglefa złapaliśmy. A teraz Klefki będzie regionalnym Pokemonem dostępnym tylko we Francji, ponieważ Kalos, region ten, jest bazowany właśnie na Francji i Francja została wybrana do posiadania regionalnego Pokemona właśnie w Europie. No i chyba to tyle, bo muszę już zatrzymać nagrywanie, bo... Ajajaj. Dobra, to ja lecę. <laughs> Widzimy się później. Mniam, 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 mniam.
Powiem wam, że nie spodziewałem się tego, że kurde, do pracy dzisiaj będę musiał lecieć, ale nic. W ogóle dekoracje świąteczne już pojawiły się na wystawach, z tego co zauważyłem. Zobaczcie, takie gwiazdeczki. I dzisiaj było wirtualne zapalenie choinki. Odpalona choinka została. I w ogóle życzenia takie nagraliśmy i były transmitowane te życzenia z nami na Facebooku. Taka beka, słuchajcie.
Wishing everyone a blessed and meaningful Christmas. No!
Zapalono tą choinkę i zapalono tutaj takie świąteczne. Przypominam, będzie wyprawa do Francji. Można rozważyć wsparcie kanału. Będę patronom projektu łapał regionalne Pokemony klewki. Tak to wygląda. A taką miniaturkę mogę sobie ustawić na dzisiejszy filmik. Czyli co? Powiedziałem wam, jak już wbić 41 poziom. Teraz tylko pozostaje poczekać do 30, aż po prostu wezmą w grze, włączą nam te wszystkie możliwe wbijania poziomów. Ładnie teraz jest, jak jest tak oświetlone. Kolejny shiniczek na Slowpoke'a. Nie odpuszczam, ja go naprawdę chcę zdobyć. On jest taki ładny w wersji shiny. Dobra, Zubaty jeszcze sprawdzimy sobie, bo Zubata też bym chciał shiny. Bardzo fajne są te Zubaty. Dwa. Ty, może ja questy bym... Ile w ogóle zabawek powystawiali w takich second handach? O, i najważniejsze. Przejdźmy do eventu. Pokémon Home Event kończy się za 2 dni. Nidoran jako Pokémon nagroda. Daj Buddy 3 jedzonka. Nidorana zestakujemy. Nie mam już co wyrzucać, słuchajcie. Za dużo tych przedmiotów, za mało miejsca w plecaku. Czy wy też macie ten problem? Zostawcie łapkę w górę i dajcie znać w komentarzach. Daj Buddy 3 jedzonka. Spower-upuj 5 razy. No to szybki power-upik. Viriziona. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. 5 razy wystarczy. A i tak odbierzemy sobie kolejnego Pokestopa. Jak będzie to samo zadanie, to zrobimy combo 3 zadań na raz. 2 minuty zostały. Może zdążę. Kurde, skanuj panel informacyjny. Nie chcę tego skanować, to jest daleko. Nie idę w tą drugą stronę teraz. Muszę szybko do domu wrócić. My bag is full, o nie. No i znowu jestem w tym samym miejscu, w którym byłem na początku odcinka. Przechodziliśmy koło tego, co tutaj remontują. Co mam wyrzucić? Już naprawdę nie mam co. Fast TM-ki wyrzucę. Cały czas zeskanuj tego Pokestopa. Z każdego Pokestopa będzie mi to lecieć? Jeśli tak, to beznadzieja. Złap 5 Pokemonów z Weather Boostem. No nic. Zostańmy przy tym.
Poliwag shiny check. Już mnie ręka boli, kurde, od tej siatki. Zmienimy rękę w takim razie. 40 sekund, czy zdążę? Muszę mieć tak, miejsce w plecaku na tego. Darmowego Raid Passa to mamy. Za zakręcenie gymem. Mam 1000 Red Candy, czajcie? Grubo. Jeszcze shiny check na tego. I zwykły. Może dostanę zboostowaną szansę na shiny tego Pokemona. Tam jest ten kościół, ale jest tak ciemno, że nie widać. Wchodzimy do gyma, słuchajcie. A to jest to miejsce pamięci. Tylko że jest słabo oświetlone. Jest dość ciemno dzisiaj. Podejdziemy sobie bliżej może. Chyba nikt nas za to nie złapie. O, tak to wygląda. Jest dość ciemno, naprawdę. Ja tutaj sobie... Tu są ławeczki, ale tak, kurde. Średnio mi się chce siadać na tych ławkach. Nie ma co. Nie chce ci się siadać, Hiko, na ławkach, siądziesz na doniczkach. Brawo ty. Zobaczę w międzyczasie, czy mogę coś podleczyć z Pokemonów. Lugia, dobra. I mój Mewtwo w ogóle miał boosta fajnego teraz do punktów CP. Tak jak widzieliście, w związku z tym eventem, który mamy teraz w grze. To jest ten friendship, wbijanie przyjaźni, więcej giftów i tak dalej, i tak dalej. Wspominałem już o tym w jednych z moich poprzednich filmików. W ogóle zobaczcie sobie, bo teraz codziennie daily wlatuje. Codziennie, jak sama nazwa wskazuje, daily to jest codziennie. Dobra, i słuchajcie, zaczynamy za 9 sekund. 8, 7, 6. Kolejny <laughs> rajdzik na Slowpoke. Jak w tym komentarzu. Nikt, Hikomikos robi rajdy na Slowpoki. Taka sytuacja. Oto i on. 3228. Super efektywnie. Nie mogę z tych oczu w kształcie X, co się zamieniają Slowpokowi po każdym ataku na niego. <laughs> Beczunia. O, teraz widzicie to? <laughs> Masakra. Jakie CP? 600 coś. Dwa Raspberry, dwa Revive'y, dwa Rare Candy, 1000 Dusta i 18 boli i Shiny check zwykły, kurczę no. Tyle ja dzisiaj. Czy będzie mi dane złapać Shiny Slowpoke'a? Dajcie znać koniecznie w komentarzach, czy wam również udało się zdobyć tego Pokemona w wersji Shiny. Ja na razie próbuję, codziennie próbuję, codziennie rajduję. O, drugi. Czyli tak, ten jest 804, złapiemy na Great Ballu. I jeszcze jeden, też zwykły, 882. 92. Nice. Dajmy Buddy 3 jedzonka, to wtedy będziemy mieli bonus. Ale ciemno, w ogóle AR mi nie działa, jak jest ciemno, słuchajcie. Nie lubię dlatego tego trybu mieć cały czas uruchomionego, bo on mi tutaj szwankuje. Dlatego sorry, Niantic AR, ale wyłączymy cię. Mimo tego, że za każdym razem jest on polecany. To jest naprawdę ciemno. To tak, Mewtwo, dobra, daj tego gifta. Co mi dasz? W ogóle te pamiątki trzeba będzie też zbierać. Bananki, ok. To damy ci 3 bananki za to, że przyniosłeś, poczęstuję cię. Jedna. Druga, na nabery. No i trzecia, smacznego Mewtwo. Najedzony, jeszcze zdjęcie pykniemy. W ogóle zdjęcia z odcinków, które robię Pokemonom, trafiają potem na mojego Instagrama. Możecie sobie obczaić, a teraz shiny check. Swablu? To zmienili Pokemona, nie mówcie. Wczoraj był Slowpoke jeszcze. Teraz jest też. Ale nie shiny. To wychodzimy. Odbierzmy sobie tu z tych Pokestopów. 1 i 2. Kolejne zadanie. Daj 3 jedzonka i złap 2 różne Pokemony. Dwa różne to od razu złapiemy.
Och, mnie to mi pomaga odbijać, bardzo fajnie. Uwielbiam ten moment, kiedy Buddy pomaga nam w łapaniu. Wiecie co, ja nie mogę tak siedzieć, bo za dużo dzisiaj się najadłem w pracy i muszę wracać do domu, bo brzuszek mówi, że już pora. Tak w skrócie ujmując. Szybki transfer. Mamy 3 miejsca i daj Buddy 3 przekąski. To damy ci, Mewtwo. Jedz, Mewtwo. Tam jest ten kościół w ogóle. Raz. Jest w pełni najedzony, ale to nic. My go po prostu jeszcze dokarmimy, tak dodatkowo. Żeby po prostu dać mu te jedzonka. Okej. A chcę tutaj jeszcze zgarnąć z tamtego Pokestopa, jeśli mi sięgnie. I shiny check. Nie ma. Wątpię, żeby mi się udało, kurde, dzisiaj. Złap 3 z Weather Boostem i 3 różne Pokemony. Dobra, 2 różne złapane. Już nie jedziemy po 100 tysięcy subów, tylko lecimy jak rakieta posypana mocną fetą. <laughs> To po prostu jest niesamowite, jak szybko wbijamy te suby w tym miesiącu. Przyszło ponad 6 tysięcy nowych widzów. Jesteście niesamowici. Lecimy jak rakieta. 100 tysięcy do końca roku? Możliwe. Pamiętajcie, 100 łapek w górę pod tym filmem i jutro kasuję jedną legendę co każde 100 łapek w górę. Widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się i miłego weekendu. Nie zapomnijcie, że dzisiaj jest Community Day. Cześć! <clears throat> Dzisiaj biedny, faktycznie mi coś zaszkodziło chyba ten ryż. Albo pierogi z rana. Także jogurcik smacznego. <laughs> Tak wygląda Hiko po prysznicu. Powiedzcie, czy obcinać włosy, jak będę przylatywał na święta? Czy może platynę sobie strzelić? Dajcie znać, co o tym sądzicie.
Najlepszym być naprawdę chcę, jak nigdy dotąd nikt. Musimy ocalić świat.